Już za chwileczkę, już za momencik nadejdą te dni, kiedy to młodzież przystąpi do jednego z najważniejszych egzaminów w życiu, który zapamiętają na całe życie, do matur. W rytmach ponadczasowego przeboju Czerwonych Gitar.
Hej, za rok matura.
Sprawdzimy, jak młodzież ze szkół w Turku przygotowuje się do egzaminu dojrzałości, jak zwykło się określać egzamin maturalny, oraz jak kadra pedagogiczna zorganizowała tegoroczne matury w tych trudnych czasach.
Cała Polska i cały prawie świat boryka się z tym, co mamy z pandemią, a więc musimy sobie radzić również w takich warunkach. Myślę, że ten rok już mamy doświadczenie z poprzedniego roku, także logistycznie wszystkie działania mamy opracowane, jak tą młodzież bezpiecznie wprowadzić do szkoły, aby bezpiecznie zdała egzamin i nie tylko młodzież, ale również kadra pedagogiczna. A więc wszystkie te normy zostają zachowane, podzielone mamy osoby na odpowiednią ilość osób w salach. Tutaj wykorzystamy też dużą salę gimnastyczną do egzaminów maturalnych, aby bezpiecznie tą młodzież odseparować od siebie w odpowiednich odległościach.
Przygotowania do matury pełną parą. Myślę, że jesteśmy na finiszu. Ostatnie miesiące przygotowań wyglądały niestety inaczej niż zwykle, ale wszystkie uruchomione narzędzia i całe zaangażowanie uczniów i nauczycieli, mam nadzieję, doprowadzi do szczęśliwego finiszu.
Według danych przekazanych przez szkoły ponadpodstawowe w powiecie tureckim cały czas przybywa uczniów chętnych do zdawania matur. Stale utrzymująca się tendencja wzrostowa w stosunku do ubiegłych lat to bardzo dobra wiadomość.
Ja chylę czoła uczniom, chylę czoła pedagogom, dyrektorom, bo naprawdę robią wyśmienitą pracę i w tych trudnej, no, pandemicznej sytuacji i tak jestem zadowolony, bo chociażby mam już efekty przystępowalności do matur, co liceum mamy 100%, technikum ponad chyba 80%, no z głowy strzelam, ale co mnie bardzo cieszy, zespół szkół rolniczych prawie 30%, no to jest wielki, wielki skok i z tego się bardzo, bardzo cieszę.
Ostatni rok szkolny zdominowała nauka w trybie zdalnym. Czy stanowiło to przeszkodę w przygotowaniu do egzaminów?
W moim przypadku akurat uważam, że to jest nawet lepsze rozwiązanie, ponieważ właśnie można się skupić I nauczyciele w każdym momencie nam pomagają, mamy kontakt jest tak cały czas.
Zapewne nauka w domu ma swoje plusy, ale jednak przebywanie w gronie kolegów i koleżanek, wspólne rozmowy, bezpośredni kontakt z nauczycielami to wszystko daje uczniom szkoła i tego przez ten rok bardzo im brakowało.
Ja naukę wspominam bardzo dobrze. Tą stacjonarną oczywiście lepiej niż zdalną, chociaż nasza szkoła bardzo dobrze się do tego przystosowała. Mieliśmy super programy, bardzo dobrze też nauczyciele prowadzili lekcje mimo tych trudnych warunków, jakie teraz są. No, zajęcia stacjonarne były super, w ogóle szkoła wygląda bardzo ładnie, więc bardzo chętnie w ogóle chodzi się tutaj i się uczy. Także ja jestem bardzo zadowolona z mojej nauki tutaj w tej szkole.
Oprócz wspólnych rozmów, nauki w szkole, młodzież organizowała wiele akcji charytatywnych. To doskonała lekcja wrażliwości i empatii.
W tamtym roku pomagaliśmy Wiktorowi, a w tym roku mieliśmy czwórkę dzieci, którym okazaliśmy pomoc poprzez akcję charytatywną i było dość ciężko, bo jednak pandemia, ale daliśmy radę. Zebraliśmy ładną sumę pieniędzy, które przekazaliśmy tym dzieciom, a także hospicjum i schronisku.
Starosta turecki podsumował wszystkie działania związane z organizowaniem tegorocznych egzaminów maturalnych w szkołach na terenie powiatu, zgodnie z wytycznymi m.in. Centralnej Komisji Egzaminacyjnej.
Po naszej stronie, po stronie organu prowadzącego, wszelkie środki zakupione, wszelkie środki do pomocy nauki zdalnej. Ogromna, to muszę powtórzyć wielokrotnie, ogromna pomoc rządowa, bo to było setki tysięcy złotych na te pomoce edukacyjne. I fajnie, ale to ja nie ukrywam, że ja sam się nie mogę doczekać, żeby tak jak uczęszczam do każdej szkoły w tym okresie, jednak brakuje tam uczniów, brakuje nauczycieli, brakuje tego chaosu, w cudzysłowie oczywiście, w pozytywnym rozumieniu, bo brakuje tego życia, tej społeczności szkolnej, coś się dzieje. A tak to się idzie do tak zwanych tylko gołych ścian i myślę, że to począwszy od uczniów, po pedagogów czy organów prowadzącego, tęsknimy za tym bardzo.
Ale na koniec z optymistycznym akcentem wszystkim maturzystom życzymy dużo szczęścia na egzaminach.